Jakiś czas temu, a to jest czas mierzony w latach, <laughs> założyłem zbiórkę na zakup mojego grata. Grat jest już kupiony, już jest spłacony. Za pożyczone pieniądze kupiłem Kadika od kolegi. Pożyczyłem, już mu to spłaciłem właśnie w głównej mierze z tej zbiórki, bo pieniądze już wyciągałem. No ale długo się wlekła ta zbiórka i dzisiaj zajrzałem i stała się rzecz niebywała, doszła zbiórka do finału. Wpłaciło 75 osób, bardzo dziękuję. Cel został osiągnięty. Te pieniądze wyciągnę i przeznaczę na jakieś części do Kadika, na remont mały. Także bardzo dziękuję. Właśnie chciałem nagrać dzisiaj film z ofertą, że została ostatnia szansa na wpłacenie, bo tam brakowało 60 zł do zakończenia. No i później spojrzałem, a pewna osoba wpłaciła 60 zł. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wpłacili przez ten okres czasu długi swoje wpłaty. Kilku potem żałowało i po internetach pisało, ale to zbiórka jest dobrowolna, nikt do niczego, nikogo nie zmusza. Także nie ma rzeczy niemożliwych, jak widzicie. Trwało to kilka chyba lat, no ale 3000 uzbierałem. Dziękuję bardzo i postaram się, aby to było wydane. Ta reszta tych pieniędzy, bo tam nie ma 3000, tam zostało parę stówek, wiecie. To pójdzie na Kadika, żeby klamkę naprawić, coś tam jeszcze, stacyjkę i tak dalej, żeby to auto chodziło i żeby wszystkim było miło. Dziękuję pięknie jeszcze raz. <laughs> Kolejnej zbiórki nie będę zakładał, ponieważ nazywany byłem różnymi śmiesznymi przezwiskami. Wszystkiego dobrego, do następnego. Do następnego.